Tak, w Łebie będzie księstwo.
Większością głosów księciem Łeby został pan Henryk Ruszewski.
Myślę, że jest to świetna inicjatywa mieszkańców.
Na ten sezon przygotowaliśmy już wszystko.
Może być w jednym księstwie, drugie księstwo utworzone, a Łeba jest położona na moim terenie.
Mam nadzieję, że ten pomysł będzie promował miasto Łebę jak najlepiej, jak najszerzej.
Będę niszczył wszystkich tych, którzy sprowadzają nam złą pogodę. Nie będę tolerował twarzy bez uśmiechu. Będę natomiast nagradzał tych, którzy przywożą nam radość i kasę. Wspólnie z chorem będziemy dążyli do tego, aby wakacje w naszym księstwie sprawiły wam wielką przyjemność.
Dokładnie za miesiąc mieszkańcy Łeby wybiorą swojego księcia.
Super sprawa, uważam, że chwała tym ludziom, którzy wymyślili.
Ubiegłej nocy Łeba zaprzysięgła swojego pierwszego księcia.
Należeć ani do Słupska, ani do Gdańska. Chcemy, by Łeba stała się samodzielnym księstwem.
Całkowicie prawdą jest, że zamierzamy stworzyć taką wydzieloną enklawę.
Jak Monako czy San Marino. Dzień dobry panu, ale czy ma pan dobrą krew?
Gdybym został księciem, taki powiedzmy warunek, to nie niesie to za sobą żadnych korzyści materialnych. Książę musi utrzymać się sam. W najbliższym czasie skorzystać z oferty Akademii Medycznej w Gdańsku i dokonać transfuzji krwi którąś z księżniczek z Monako.
No jeżeli ktoś ma wszystko, no to niewątpliwie jednego, co mu może brakować i jest zdrowy, to tylko tytułu książęcego.
Tutaj uwaga, jest książę Łeby.
Przyjmując twoją przysięgę, Dariuszu, niniejszym pasuję cię na rycerza księstwa łebskiego.
Co to będzie z tego?
No książę będzie.
No książę, ale no, powiedz pan, będzie to lepiej czy tego?